Plan na jutrzejszy dzień zrób wieczorem. Rano, kiedy się obudzisz, zanurz się w duchu. Rozmyślaj nad Słowem, rozmyślaj nad Panem. To od ciebie zależy, co będzie w twoim umyśle. Czy będziesz myślał o tym, o tych milionie spraw, które musisz za chwilę wykonać i będziesz czuł ciężar tego i niepokój tego wszystkiego, co przed tobą? Wiecie, mam zawodową pracę. Prowadzę też własną firmę. Jest dużo tych zajęć. Mam nieprzeciętną ilość dzieci, ale chodzę w duchu i za to Bogu jestem wdzięczny. To jest Jego dzieło. Kluczem jest to, co jest w twoim umyśle. Jeżeli dzisiaj myślisz o tym, kim jesteś w Nim, co w Nim masz, kim On jest dla ciebie, zobaczysz Jego działanie podczas dnia, zobaczysz Jego błogosławieństwo podczas dnia, zobaczysz Jego niezasłużoną przychylność podczas dnia. Bo tak naprawdę co zależy od nas? Jeśli Pan domu nie zbuduje, daremnie się trudzimy, wstając wcześnie rano. Jeżeli już wstać wcześnie rano, to tylko tyle, żeby z Nim pobyć. Zacznij dzień od zanurzenia się w Nim. Przywitaj Go, rozmyślaj o Nim, kiedy pijesz kawę. Czytaj Jego słowo. Uwielbij Go. On jest naprawdę. Może dzisiaj tego nie czujesz, nie widzisz. Nie na tym budujemy. Budujemy na Słowie Bożym. On jest dobry. I tylko dobry.